Cześć. Taka sobotnia aktualizacja. Ten dekielek udało się ściągnąć. No mój telefon to nie może wyostrzyć oczywiście. Kołek, tak jak mówiliście, ze stożka. I on tutaj wystawał, no to z tym się sugerowałem, że nie dobity do końca. No i od dołu go tutaj prałem wczoraj tyle czasu. No ale to kurde, widzicie, no pomroczność taka. Czy strach przed nieznanym. A on jest, mówię, on nie jest na przelot, on jest ze stożka. To jest jedno. Tutaj nie wiem dlaczego, kurde, bym sobie usiadł, ale dobra, telefon, żeby mi nie wpadł w środek. Tam widzicie olej, zostało trochę oleju, korek był wykręcony kupę czasu. No i nie schodzi cały olej, coś tam zostaje. Pompka jest tu. Tutaj za dużo złego, znaczy nic tu nie wypatrzyłem złego, tyle co czasu kręciłem, to wszystkie zęby na kołach zębatych są. To tutaj ten napęd do góra dół pinoli rozebrałem, jednak jest, tu widzicie, musiałem dojeść na szybkości ptasie mleczko, bo pojemniczek mi był potrzebny. To przychodzi tu ta nakrętka, ale niestety gwint jest sknocony na tej nakrętce z brązu trapezowej. To jedno. I drugie, tu już sobie wyciągnąłem ten wałek, bo nie wiem, czy to będzie widać. No wykrzywione jest. Wykrzywione jest tu na samym dole, bo to sobie tutaj tak przykładałem przymiar, to nie wiem dlaczego to się tak stało, że to będzie tutaj trzeba w tym przewężeniu odprostować. Od dołu się namęczyłem, tutaj zaślepka jest taki korek, tam jest nakrętka. Nie za bardzo jest dostęp. Tu jest otwór, być może odblokuję podkładkę, tą co jest zagięta. O, tu jest zagięta. No bo wałek musi do góry tutaj stąd wyjść. Ewentualnie, wiecie, no to jest tylko posuw góra, dół tutaj pinoli. No to być może to jakoś tutaj ponaginam, no nie o pinole, może jakoś o obudowę i przez tą starą nakrętkę, bo mówię, nakrętkę trzeba zrobić, bo tu jest ten gwint, skup się, uszkodzony. O.
Że nakrętkę muszę nową dać. No i mówię, może jakoś tak albo delikatnie popukując młotkiem i wtedy sobie bazując tu, wiecie, od pinoli do szczytu gwintu i tutaj od pinoli do szczytu gwintu. Być może uda mi się to wyprowadzić, żeby to prosto stało. Myślałem, że to pinola to same to tutaj nasze, tutaj to wrzeciono jest, nie? Ale pinola to całe to wychodzi tu. No to zobaczcie, to ja nie wiem ile to ze 140, 160 średnicy. Taki grzmot. Nawet nie myślałem, że to takie duże. Tutaj, dobra, czekajcie, obejdę w kółko. Aha, tu sobie wjechałem z powrotem paleciakiem, bo do góry właziłem. Teraz tak, dociągnąłem jakiś śrubokręt tu na wskaźnik. Jak to pokazywać tu, żebym i ja widział, i wy. Odbezpieczyłem tą nakrętkę, dociągnąłem. Wykasowałem ten luz, co tutaj był. Ale tak. No, jak to tu pokazać? Tutaj jedna nakrętka. Tutaj ta druga nakrętka na dole. To jest do ustawiania luzu międzyzębnego na tych, tam na środku tak tego. Jedno poziome, jedno pionowe koło, zębate te skośne łukowe. To na tym tutaj kole też dokręciłem nakrętkę. Na razie nie tego, nie zabezpieczam tego, bo widzicie, jest trochę luz międzyzębny, czyli z całym tym elementem bym musiał się na tych dwóch nakrętkach delikatnie do dołu przesunąć, żeby wykasować tutaj luz między tymi dwoma kołami. Ale to muszę się na górę wgramolić teraz. Aha, bo jest właśnie tutaj teraz się pojawił luz, znaczy ja to już teraz to celowo, widzicie? Łożysko stożkowe. No nie, ten telefon się tu nie chce skupić. O, tak jak ostro to pokręcę, to luz jest na tym pionowym wale. Góra, dół, czekajcie, ja sobie tu na paleciaka jakoś wejdę. I tutaj tak, no tam pokażę wam jeszcze w DTR-ce. Jest taki, znaczy tu są gwintowane dwa otwory. Myślałem, że to jest na gwincie i jakoś, wiecie, dociska się, żeby ten luz wykasować, ale to mogę, o, teraz się oparło na dół.
Się oparło o zewnętrzną bieżnię łożyska. Ładnie widać nawet świeży smar, że to ktoś posmarował. O, widzicie? Nie jest to jakieś tam brudne łożysko przegrzane. Przynajmniej nie widać tego tak, co zwykłą sobie lampką tutaj świeciłem. Dekiel jest, widzicie, z takim, bo on tam do góry nogami przychodzi. Znaczy to jest dół teraz. Tu jest taki próg i chcę to wyciągnąć, bo być może jakieś podkładki selekcyjne są między tym a bieżnią łożyska, między tą tuleją a bieżnią łożyska. Ewentualnie, jak to tak będzie przychodzić, to może tu od góry wstawić jakieś takie te podkładki selekcyjne. Mam jeszcze trochę tych od koparki, jak robiłem Komatsu, takie tam chyba od 0,8 do 1,5 mm, bym musiał zobaczyć. I być może tu położę podkładkę i dokręcając ten luz się wykasuje. No bo mówię, to jest... O, tyle ręką mogę wyciągnąć. A tam no... Nie wiem, no wyciągnę to i tak zobaczyć, co tam jest z tym. Jakieś, czy są tam podkładki? Ła, spadnę to. A tutaj to... Kurde, ręka brudna teraz. No widzicie. Tu mamy akurat otwarte, mam ten mechanizm wysuwu pinoli. No i to tak jest, no, lakoniczny taki ten obrazek. Nie widać tutaj, żeby od dołu właśnie ta nakrętka była czy coś. Ani podkładki. No i tutaj ta druga pozycja, no to jest właśnie nakrętka ta mosiężna, że to jest do zrobienia. Później tutaj mam, co tu mam otwarte? Aha, tu sobie otworzyłem, znaczy to jest schemat smarowania. Wszystkie rurki, no ale tutaj widzicie, między tym kołem a tym, tu na tym skośnym, tym powstał teraz luz. I teraz, żeby go zlikwidować, czekajcie, jakiś śrubokręt sobie wezmę. Jak to pokazywać przez telefon, patrzeć i... O, to tu jest ta jedna nakrętka, a tu jest gdzieś, tu będzie łożysko, nie wiem, tu jest koło, no gdzieś tutaj wychodzi, albo to będzie, że to jest nakrętka, że po prostu dociskając Czy tam kasując luz na łożysku, można całe to koło z tą tuleją tu przestawić góra-dół, żeby wykasować ten luz. Czy tak samo jak koło, widzicie, ono było luźne, tak ten luz miało, oprócz obwodowego, że na klinie, czy tam nie wiem, czy to na klinie, czy na frezie jakimś jest. Dociągnąłem, że koło poszło trochę tutaj w prawą stronę, to też się ten luz zwiększył. No to teraz mówię, z tym tutaj całym ustrojstwem muszę dojechać do dołu, żeby skasować ten luz. I chyba, nie wiem, tu tutaj jeszcze, no tutaj to sobie jeszcze otworzyłem. Wykaz. No tak mi to wychodzi, bo 30 305 to są właśnie te łożyska stożkowe tutaj. I to muszę na nich ten luz skasować od góry, tam przez dekiel tym. <clears throat> Coś podłożyć. Co to się stało teraz? Nie wiem, coś mi tutaj zgasł telefon, ale być może widać jeszcze. I się nagrywa. I gdzie to było? Tu to było. Tutaj, kurczę, wrzeciono, czy tam są 3 na dole i 2 u góry, na 5 łożyskach. To sporo. No ale tutaj to już, kurczę, patrzcie, ile tego tutaj wszystkiego. Masa łożysk. Dwa wiadra łożysk pewnie tutaj przychodzą. Dobra, szkoda tego, bo to już patrzę 11 minut. Także to w miarę jest. Dzisiaj mówię, zrobię sobie, postaram się wykasować tutaj te luzy na łożyskach i luz międzyzębny między tymi kołami na tych dwóch wałach. To na razie zostanie, bo tu jeszcze jest jakiś kołek taki ustalający. Próbowałem, M5 jest gwint. Próbowałem śrubę i nasadkę, tam jakąś małą, no ale nie mogłem ruszyć tego. Jakiś młotek udarowy taki bym musiał zrobić do tego. I być może jak to wybiję, to być może wtedy to całe mi wyjdzie bez rozkręcania tutaj w środku, bo to tam, no mówię, no, a może i tak by, kurczę, gdzieś tutaj coś, nie wiem, zobaczymy. Dobra, to dzisiaj jeszcze chyba postaram się rozebrać do końca. Na razie, cześć.